Piłkarz, który nie istniał. Jeżeli chciałbyś więcej piłkarskiego kontentu lub innych, zaobserwuj ten kanał i kliknij serducho i oglądaj ten film do końca. Nie przedłużając, zapraszam. Jest rok dwa tysiące dziewiąty i gazeta The Times opublikowała właśnie artykuł o pięćdziesięciu najlepszych piłkarzach młodego pokolenia. Do tej listy znaleźli się także Karim Benzema, Angel Di Maria i także nasz ukochany rodak Robert Lewandowski. Ale był też jeszcze jeden piłkarz, który nawet mało kto o nim słyszał, a także nie istniał. Poznajcie Masala Bugdufa, mołdawskiego piłkarza, który miał dziewiętnaście lat i jest atakującym. Został on utworzony przez irlandzkiego dziennikarza Declana Varleya jako eksperyment społeczny w jeden z internetowych blogów. Tak, ten nieistniejący piłkarz w ogóle był na tej liście. Posiadał właśnie stronę na Wikipedii, która się wyświetla. I jeszcze był wpis na Wikipedii, który już nie istnieje, że Masal Bugduf ustrzelił hat-tricka przeciwko Walii trzy do dwóch jako reprezentant Mołdawii. Później, gdy ta sama gazeta dowiedziała się, że Masal Bugduf tak naprawdę nie istniał, to wtedy gazeta The Times, czyli ta sama gazeta, o, o co mówiłem, usunęła tego zawodnika właśnie z listy, który publikowali właśnie kilkadziesiąt dni przed usunięciem. Ciekawostką był fakt, iż imię i nazwisko nieistniejącego piłkarza, czyli Masal Bugduf, powstał właśnie z historii, która była zrobiona przez irlandzkiego pisarza Padraica O'Connaire, czyli Mysal Bugduph, czyli z irlandzkiego na angielski to My Little Black Donkey, czyli po polsku to Mój mały czarny osioł. Czyli jak pewnie wiecie, ten piłkarz był jeden wielkim prankiem lub inaczej trolem. W dwa tysiące siedemnastym roku dziennikarz irlandzki, ten sam dziennikarz, co mówiłem na początku, powiedział, że stworzył Bugdufa jako eksperyment społeczny i był sfrustrowany, jak widział plotki o transferze właśnie do jakiegokolwiek klubu, na przykład Arsenal. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Dzięki. Siema.